Cześć, jestem Justyna i jest ze mną.
Cześć, jestem Kuba.
I jesteśmy na zabawie Speed Friending. Niedawno się zaczęła i ta zabawa polega na...
Poznawaniu nowych ludzi.
Tak jest. Chodzi w niej dokładnie o to, że zmienia się co 3 minuty. Co 3 minuty, dobrze mówię?
Tak, co 3 minuty.
Co 3 minuty zmienia się partnera, te osoby się nie znają i w te 3 minuty mają się jak najwięcej dowiedzieć o sobie, zadają sobie różne pytania i w ten sposób można zawiązywać nowe znajomości. Także mi ta idea bardzo się podoba. A tobie?
Mi też się podoba. Chciałbym wziąć w tym udział nawet, ale niestety muszę być tutaj.
Dzieje się speed friending. Jako przewodnicząca Komisji do Spraw Kultury i Sportu Parlamentu Uniwersytetu Zielonogórskiego w ramach organizacji Bachanaliów pomagam przy zorganizowaniu tej jakże miłej imprezy. Chcieliśmy trochę wyjść poza ramy speed datingu i nastawić się jednak na poznawanie ludzi niż stricte randkowanie i flirt. Więc generalnie speed friending polega na tym, że poznajemy się lepiej poprzez krótkie spotkania i zmiany stolików.
Cześć Kacper, mam do ciebie pytanie, bo trzymasz w ręce kody QR i jakąś instrukcję i powiem szczerze, że nie za bardzo potrafię w takie techniczne rzeczy i nie wiem, o co w tym chodzi. Jakbyś mógł mi wytłumaczyć, to byłabym wdzięczna.
Dobrze, no to ogólnie te kody właśnie są do zabawy speed friendingu i stworzyliśmy tutaj jeden taki kod QR, który każdy ma tutaj ze wszystkich osób, który prowadzi natomiast do koła fortuny na stronie internetowej. W tej stronie internetowej, w tym kole QR i ogólnie w tym kole fortuny jest 70 pytań. 70 pytań, które są specjalnie stworzone tak, żeby poznać drugą osobę lepiej. Żeby poznać drugą osobę lepiej, żeby stać się ewentualnie przyjaciółmi, bazując na wspólnych zainteresowaniach. I po prostu jedna osoba losuje pytanie z tych 70. I tutaj wychodzi właśnie pytanie, na które każda osoba ma jedną minutę na odpowiedzenie. Następnie potem wystarczy schować to pytanie na tym kole fortuny i robimy zabawę od nowa. Mamy znowu minutę na pytanie, na odpowiadanie. I tak 5 razy, aż skończy się 5 minut i będziemy mogli przechodzić do następnego stolika.
Dobra, a kto układał te pytania? Czy to są jakieś takie specjalne psychologiczne pytania, czy takie zwykłe, żeby po prostu kogoś poznać?
My to głównie układaliśmy pytania razem natomiast z czatem GPT, czyli wykorzystując sztuczną technologię, która pozwala właśnie na zrobienie takich większej ilości pytań o podobnych zainteresowaniach, które właśnie miały za zadanie jak najlepiej poznać drugą osobę.
Mamy tutaj dwie dziewczyny, które poznały się dopiero teraz, tak? Na tej zabawie.
Tak, dokładnie.
Ty nazywasz się?
Julia.
I?
Julia.
Czyli mamy dwie Julie, super. I czego już się zdążyłyście o sobie dowiedzieć?
O rodzeństwie i o filmach, bo takie pytania wylosowałyśmy. Tak.
Nie oglądam za dużo filmów.
Czyli macie już coś wspólnego, obie nie oglądacie filmów. No to super, to może być początek świetnej znajomości. Co w ogóle sądzicie o tej zabawie, jak ona wam się podoba i czy podoba wam się w ogóle ten pomysł?
Tak, bardzo mi się podoba ten pomysł. Już widziałam takie podobne i w sumie chciałam na coś takiego się wybrać, ale nie było żadnej okazji, bo mieszkam w takim mniejszym mieście, a teraz jak jestem w Zielonej Górze, to
A skąd jesteś?
z Leszna.
Tobie jak podoba się ta zabawa?
Mi się bardzo podoba, chociaż jest trochę chaotycznie.
Chaotycznie.
Nie słyszę ten czasami odpowiedzi, ale staram się.
Na 3, 4, przesuwamy się o jedno krzesło w prawo.